Czy co mam mówić? Nie spałem jeszcze. Dzień dobry.
Powiedz coś o swojej grze, jak się bawisz.
No, super się bawię. Jest taki Diablo, podobne coś. Bijemy się z hordą, mamy różne umiejętności bazujące jako tako na czasie. I jesteśmy takim złodziejem. Złodziejem, który się przenosi w czasie i kradnie buty Dżingis-Chanowi.
Wow.
Wow.
Cześć. Jaką robisz gierkę? Jaką robicie gierkę? O czym jest? Mniej więcej fabuła?
Także. Przede wszystkim pomysł wywiązał się z tego, że robimy grę na głupim kontrolerze, aka dotykanie puszek po Red Bullu. I nasza gra polega na lataniu statkiem zbudowanym z puszek Red Bulla, który prowadzi Elon Musk po różnych planetach, podczas gdy pracownicy Jeffa Bezosa sterują działkami i próbują nas zestrzelić przez to, że stworzyliśmy tanie loty w kosmos. I my, latając pomiędzy planetami, musimy zbierać Dogecoiny i bogacić się przez to. I zostajemy milionerami, zanim Jeff Bezos nas dopadnie.
Cześć, robimy super grę ze ślimakiem, który zabija Francuzów. Ślimak podróżuje w czasie, żeby nie było. Już się nawet rusza.
O, to jest nasza gra o tematyce podróży w czasie. I polega ona na tym, że trzeba znaleźć zagubionego przyjaciela poprzez podróżowanie w czasie do przeszłości, przyszłości, teraźniejszości i tak dalej. No i są różne przeszkody, zagadki i tak dalej.
My robimy grę multiplayer dla pięciu graczy, w którym gracze muszą się wzajemnie ratować, ponieważ co jakiś czas jeden z nich jest zamrażany w czasie. I tylko dotknięcie przez innego gracza może uratować tego zamrożonego gracza. Wtedy role się zmieniają i ten, który dotknął, jest zamrożony. Na mapie będą rozrzucone różne minigry i trzeba będzie je rozwiązywać.